Witam. Dziś poglądamy sobie chyba ulubioną moją część akwarium, czyli dno. Mam tutaj taką fajną, specjalną arenę, na której zawsze spada mnóstwo pokarmu oraz czasami też rzucam specjalnie dla zbrojników tabletki. Dno to jest moja ulubiona część, tu zawsze wychodzi mnóstwo zbrojników, mnóstwo kirysków i to jedne z moich, zaraz po skalarach, ulubionych rybek. A dzisiejszy odcinek, słuchajcie, poświęcimy sobie L sześćset, która to właśnie przepięknie teraz właśnie wychodzi na arenę i możecie zobaczyć, jaka jest już duża. A dlatego, słuchajcie, że ona ma już no, ponad dwa lata minęły, odkąd została wpuszczona do mojego akwarium. Pierwotnie dwie sztuki, jedna niestety nie zaadaptowała się, nie dostosowała się i po około dwóch czy trzech miesiącach, no niestety tamten osobnik padł, ale jeden z nich przetrwał. Na początku, słuchajcie, był on wielkości może swojej płetwy ogonowej, czyli miał jakieś dwa do trzech centymetrów. Obecnie ma już prawie dziesięć. Tak, to już jest praktycznie pełnowymiarowy, no prawie że gigant w moim akwarium, jak na warunki tego zbiornika, no bo jak na jego warunki to jeszcze nie, słuchajcie. Jeżeli o niego chodzi, to dorasta do jakichś trzydziestu pięciu centymetrów, więc to może być całkiem potężny gigant, jeżeli chodzi o moje akwarium, będzie raczej największym zbrojnikiem. Przez jakiś czas nosiłem się z zamiarem dokupienia kolejnych osobników dla niego, żeby nie był sam, ale w związku z tym, że no, jednak spory rośnie, to cały czas się zastanawiam, czy dokupić mu jeszcze jedną albo dwie sztuki, no, tak żeby może kiedyś się udało jakąś parę zrobić, ale nie jestem tego pewien, no właśnie ze względu na tą wielkość, bo wiem, że wielki taki trzydziestocentymetrowy zbrojnik to już tutaj może sporo nawywijać, może nawywracać, nawyrywać w dnie i poprzewracać niejedną rzecz. Słuchajcie, od czasu, kiedy on urósł, stał się znacznie bardziej skryty, co też, słuchajcie, bardzo mocno utrudniło mi nagranie tego filmu, ponieważ jak tylko widzi kamerę, to zazwyczaj ucieka. Tak, jakby w wielkości tutaj tych jeszcze eleczek, to nie miało problemu z tym, żeby się pokazać przed kamerą. Wychodził na przednią szybę. Mogłem kręcić czasami bardzo fajne filmy z jego udziałem, ale obecnie to już gdzieś tam, słuchajcie, w drugiej, trzeciej linii. Także trzeba naprawdę się wysilić, żeby coś tam, jakieś fajne ujęcie z nim zrobić. Ale to wcale nie przeszkadza mu, zobaczcie, być przepiękną rybą. Na pierwszym planie tutaj teraz widzicie moje dwieście trzydzieści sześć Super White'y. O nich na pewno zrobimy odcinek gdzieś w przyszłym miesiącu, bo będzie rok, jak już siedzą w moim akwarium. Ale na razie poświęcimy trochę czasu jeszcze tej L sześćset. Ona naprawdę, słuchajcie, wypiękniała. Początkowo płetwa grzbietowa była równie pomarańczowa, równie czerwona, tak jak i cała płetwa ogonowa, ale po jakimś czasie, słuchajcie, ten pomarańczowy zaczął ustąpywać i pokazać zaczynał się tam piękny, taki szary, plamiasty kolor.
Bardzo fajne w tych zbrojnikach jest to, że one taką barwę, takie plamy właśnie utrzymują przez całe swoje życie, bo jeżeli weźmiemy pod uwagę zbrojniki, jakieś leopardy, pleko i tak dalej, to jest bardzo tak często, że one na początku są przepiękne, kolorowe, dlatego ludzie je kupują, takie maleńkie, wiecie, trzy, cztery, pięć centymetrowe, a potem stają się takie zwykłe, szare, brunatne. A te właśnie taką barwę będą utrzymywać przez całe swoje życie. Powiem Wam, że niesamowity jest ten jego ogon. Tutaj niestety przez to, że on jest dosyć daleko, nie jest przy samej przedniej szybie, nie widzimy tej pięknej barwy, bo trochę to jednak ta woda trochę to zakłamuje. No i też jest problem z nagrywaniem światła, ale to już pomijam. Ale słuchajcie, ja jak go widzę na żywo, naprawdę nie mogę się powstrzymać z zachwytu. Cóż to jest takiego pięknego. Możecie tu się przyjrzeć, jakie on ma fajne takie kolce wzdłuż całego ciała, takie wyrostki. On potem będzie miał je jeszcze większe. Tak, to będzie prawdziwy drapieżnik, naprawdę porządna, prawdziwa drapieżna ryba. A dlatego drapieżna, bo jest mięsożerna. Więc trzymanie go na, nie wiem, na spirulinie czy, czy na drewnie na pewno odpada. Dla niego trzeba mieć specjalne tabletki. No i przede wszystkim co jakiś czas rzucam mu mrożonki, zwłaszcza uwielbia krewetkę. Pokazywałem Wam już kiedyś, jak karmię mięso z zbrojniki. Możecie się cofnąć do tego odcinka i zobaczyć. Po prostu trę krewetkę na takie mniejsze kawałki na tarce, e, którą zabrałem żonie, ale jej kupiłem nową, żeby nie było, że znowu żonie coś ukradłem z kuchni. Tak. E, I on wcina po prostu, słuchajcie, na tych krewetkach się odkarmił. E, ja się bardzo cieszę, że on się przyjął w tym akwarium, bo nie było to łatwe. Wiele osób pisało, że ten zbrojnik nie może być z innymi zbrojnikami, że nie może być w akwarium ogólnym, że powinny mieć osobne. No, no nie ma większej bzdury, słuchajcie, no nie po to się ma rybki, żeby trzymać je jedne w osobnym akwarium. No ja rozumiem, tam gdzieś, nie wiem, do rozmnażania, czy tam do jakichś tych, ale moje akwarium jest akwarium wielogatunkowym, ozdobnym, więc ja nie będę tutaj wymyślał. Także słuchajcie, dwa lata minęło, ten zbrojnik jest już ładny, duży, odkarmiony i naprawdę już tutaj na tej głównej arenie nawiązuje no, równorzędną walkę o pożywienie, o pokarm z no, całą resztą zbrojasków. Tu widzimy w dużym przyspieszeniu, słuchajcie, jak wszystkie zbrojaski moje wyszły na, na główną arenę i możecie się im przyjrzeć. Tu jest ten mój największy samiec, ma ponad siedemnaście centymetrów i cały czas rośnie. Przepiękne strójsomy. Dwie strójsomy, które tutaj widzicie, to były strójsomy, które były zakupione razem z tymi zbrojnikami. Pierwotnie były chyba kupione cztery sztuki, do dzisiaj dotrwały dwie. Jest dołożona trzecia z innego zakupu. Zdawało mi się, że dorzucam im samca, do dwóch samic, ale w momencie, kiedy, słuchajcie, dorzuciłem tego samca, to tamte dwa jakby się też na samca przerzuciły. I tu w tym akwarium jeszcze żadnego wylęgu, żadnej ikry się nie doczekałem. Może kiedyś rozmnożę te z dwieście czterdzieści, to tutaj jakieś dorzucę i może jakieś pary się uda uzyskać. Na tę chwilę, jak widzicie, jeszcze nic nie ma. Słuchajcie, ja pamiętam z dawniejszych odcinków, kiedy to Wam pokazywałem właśnie tą L sześćset i zawsze wiele osób pisało, o jak fajnie, że ona tak wychodzi na tą główną arenę, że możesz ją oglądać, że możesz ją podziwiać, bo moje Elki to są skryte, gdzieś tam schowane i raz w roku je gdzieś tam widzę. I wiecie co, pomału z tą Elką a, robi się troszeczkę podobnie, troszeczkę jest bardziej skryta, im jest większa, tym bardziej skryta. Dlatego tutaj widzicie prawie dwudziestominutowe nagranie, a on nie wyszedł ani razu, mimo tego, że pokarm jest podany, mimo tego, że wszystkie praktycznie zbrojniki są na tej arenie, bo tu widzimy i, i Pekoltie sto czterdzieści sześć, i dwieście trzydzieści sto czterdzieści trzy, i dwieście trzydzieści sześć Super White'y i całą masę, słuchajcie, pozostałych zwykłych zbrojników, plus do tego oczywiście te sturisomy. Trochę szkoda, że to się robi taka skryta ryba. No ale jak zawsze wyjdzie, to, to ja się z tego najbardziej cieszę i mam nadzieję, że jak urośnie, no to już nie będzie miał gdzie się schować i będę mógł go podziwiać i kręcić dla, dla Was filmy z nim. Na dzisiaj to tyle. Zachęcam Was do wspierania mojego kanału, subskrybowania i lajkowania oraz napiszcie jakiś fajny komentarz. Do zobaczenia. Cześć!